Witam was z tej strony kubeks dwa tysiące jeden. Dzisiaj gramy w SimCity. Jak tutaj widzicie, w święta dostałem dodatek SimCity Miasta Przyszłości. E, kiedy to nagrywam, już jest dostępny tryb offline. Jej, długo na niego czekałem. E, jest to naprawdę ciekawa rzecz. Tutaj widzimy, grałem troszeczkę samemu, chciałem nagrywa-, nagrywałem to, ale no wychodziło tak trochę głupio te odcinki. Yy, I w ogóle, żeby nagrać, przepraszam was, że tak dawno nie było odcinków, ale żeby nagrać to wszystko, e, dlaczego i to wszystko, to by trzeba odcinek cały nowy stworzyć. E, dlatego nie będę o tym teraz opowiadał, bo to będzie po prostu yy, głupie. Tak, gdzieś tutaj. Aha, tu mieliśmy zacząć. E, także ja na chwilę zatrzymam nagrywanie, gdyż pamiętacie z odcinka numer dwa, jak długo się to ładowało. Także widzimy się za chwilę. Witam was już po przerwie. Yy, tak dawno w tą grę nie grałem. Dobra. A jeszcze pamiętam, jak się w nią grało, się nie bójcie. O, co to za autko jedzie? Co to za autko jedzie? Ja chcę się dowiedzieć. Ciężarówka Omegi, to tak one wyglądają. To wygląda jak sklep, nie jak ciężarówka. Proszę o opinię na jej temat w komentarzach. Dobra. Ale życie toczy się dalej, nie możemy się przyglądać cały odcinek jed-, jednej ciężarówce. Tu jak widzicie już trochę się pobawiłem. A zamknąłem go. Tak, zamknąłem. Dobrze. A teraz tak. Tutaj jak widzicie fabryka Omega Co. Tak, wiem, wiem jak to się czyta, przed chwilą oglądałem film, więc nie wytykać mi. Nie wytykać mi, myślałem, że to jest całkowicie praktycznie nad polskie przetłumaczone, ale widać jest kawałeczek angielski. Dobrze, zobaczmy jaki jest. Słabo. Słabo. Dostawy są na łabądka, na dwóje. No przecież... Co się z wami dzieje? No dostawy powinny być na szóstkę, a nie na łabądka. Dzisiaj jestem taki rozweselony bardzo, bo wczoraj kupiłem domeny dla hostingu mojego. Jestem taki rozemocjonowany, że się tak cieszę normalnie. Nie wy-, nie wyobrażacie sobie tego. To jest trudne do wyobrażenia.
Animację zepsuło się. Animacja się zepsuła. Ha, straszne. Dobrze. Co? Podobno... No brawo, że myślimy o tym. No, co, czego ty chcesz? Burmistrzu, by miasto jakieś tam awansowało do przyszłości, potrzebujemy zamożnych pracowników, którzy poprowadzą badania nad nowymi technologiami. Pierwszy, pierwszy krok to zu-, z, na zupełnie nowej, e, futurystycznej drodze przyciągnięcie zamo-, e, zamożnych pracowników. Co ty na to, burmistrzu? No dobrze, ale co musimy zrobić? To jest pierwsze. No, dziękuję. Umieść park, zbuduj tyle domów dla zamożnych, miej tylu zamożnych pracowników w mieście. No, nagroda jest dosyć, dosyć, dosyć imponująca, to wam muszę powiedzieć. Burmistrzu Kubek z dwa tysiące jeden, w mieście coś tam żyje mi się świetnie. Jest żywe i bogate. Brakuje mi jedynie miejsca odnowy duchowej, takiego jak świątynia, kościół, meczet lub nowoczesna świątynia. Pomóż nam, a... No dobrze, nagroda jest spora. Yy, I tak. Tu już widzę, że raczej będziemy mu musieli odmówić. Uwielbiam to. Kopalnia mi go zasłania. A, a burmistrz Kubek dwa tysiące jeden, cieszę się, że do nas dołączasz. Pomyśl tylko o wszystkich przerażających świństwach i przestępstwach, które... Wow, nie, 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 nie dziękuję. Nie, po, podziękujemy. O, a co chcą w kopalni? A wydobywamy tony węgla, burmistrzu, burmistrzu, naprawdę tylko tony. Czas rozbudować kopalnię węgla. No dobrze. Dobra, dobra. Dostaniecie węgiel, dostaniecie, dostaniecie. Jestem dobry. O, ho, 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 ho. To mi się podoba. Co wam muszę powiedzieć? To mi się podoba. Tylko że to, że tu trzeba ten K G Omega Co aktywny w regionie, no że w regionie no to już lepiej, ale że w ogóle takie coś chcą, to to jest straszne. No nie mów tam mi, że tyle to kosztuje. Nie, to nie edytujemy tego. Nie, obrażam się na was, obrażam się. Foch forever. Foch forever. Jej, foch forever. Uwielbiam to. Dobra, co wy chcecie tutaj?
No. Naszym współwłaścicielem jest już Omega Ko, więc możemy zacząć wysyłać Omegę do sklepów. Jej, śmieci. Co ze śmieciami? Co ze śmieciami? Jest, jest u nas wysypisko? Czy zapomniał Kubeks? O, Kubeks łaskawie raczył zapomnieć. Nieładnie to nieładnie, panie Kubeks. Nie wolno zapominać o potrzebach obywateli. E, I teraz tak. E, weźmiemy, weźmy obligacje na sto tysięcy. Tak. Pan Kubeks ryzykuje. Uwielbiam to robić, ryzykować. E, tak. Nagrywam to dosyć wcześnie rano. No, nie wcześnie, jedenasta jest. E, dzisiaj jest jak coś e, Wielki Czwartek przed Wielkanocą dwa tysiące czternastego. Tak. Tak, Wielki Czwartek jest. E, także jeżeli ktoś mnie ogląda e, właśnie e, dzisiaj, kiedy nagrywam, to życzę mu wesołych świąt, chociaż ze względu na święta dostaniecie od Kubeksa prezencik i w święta będą, będzie e, fajny odcinek. Myślę, że nawet uda mi się rozpocząć e, nową serię, o której wam powiem już, już niebawem. Powiem wam tylko tyle, że seria, nazwie, nazwie, nazwę ją Minecraft War. Jest prawie już ukończone, są przygotowania. I jeszcze z panem, e, z panem e, Maro, e, nie pamiętam dalej jego niku, przepraszam cię Maro, ale naprawdę zapomniałem. E, I tak, i z, y, właśnie z panem Maro będziemy, będziemy robić y, też serię. Y, nie będę wam o niej więcej mówił, bo tam się dowiecie już w pierwszym odcinku z tej serii. No dobra. Jest fajnie. Ale co potrzebujecie? Dostawy, dos-, co? Dostawy. Konieczna dostawa omegi, konieczna dostawa omegi, bo się zamkniemy, bo się do-, zamkniemy i nie będziecie mieli omegi. Kończy nam się omega, nie, nie, zaraz kończy nam się omega. Nie no, dobra, już nie będę, nie będę tak wariował. Dobra, y, dzisiaj odcinek będzie wyjątkowo dłuższy i w ogóle będą teraz troszeczkę dłuższe, nie będą dziesięciominutówki, ze względu na to, że jej, mam nowy internet, jupi, jej, jej, jupi, jej, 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 jupi, jej, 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 jej. I normalnie, y, ten Origin mi się zaktualizował bodajże z trzy tysiące razy szybciej niż normalnie, także jej! Y, także możecie, możecie wiedzieć teraz, jaki miałem kiedyś internet. Jestem z tego mega zadowolony.
O, animacja się już naprawiła, patrzcie, patrzcie, naprawiła się. Naprawiła się, jej! Może z Minecrafta za niedługo będzie. No będzie za niedługo z Minecrafta odcinek. A szczególnie ten Minecraft War. Strona internetowa tego jest prawie gotowa. W opisie dostaniecie do niej link. Dzisiaj powinna już się znaleźć. Ładnie i być gotowa. I tam już wszystko znajdziecie, wszyściuteńko. Mam nadzieję, że będziecie z tego zadowoleni. Ale tak. Hu, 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 hu. Jej, niedobrze. Dobra. Czy na tej górze są jakieś ważne rzeczy? Coś w regionie chcecie, chcecie, ale ja nie chcę. Najlepiej. Coś w regionie chcecie, ale ja nie chcę. Jej! <laughs> Jest moc. Dobra. Ej, gdzie są mapy? Gdzie są mapy? Gdzie są mapy? O, tu są mapy. Bo ja grałem ostatnio w inną grę i normalnie taka fajna była. I z niej też będę nagrywał. I tam mapy były troszeczkę inaczej. Znaczy podobna do SimCity, ale trochę na innych zasadach tam było. Co to jest? Dobra, nie chce mi się patrzeć. Nie chce mi się za nim gadać. I my chcemy mapę e, paliwa, kopa, paliw kopalnych i, nie, i rudy. Ha. Kurczę. Ty, to my nie mamy kopalni rudy. Co za kubeks? Zapomniał o kopalni rudy. Wow, nie! Musimy to naprawić. Co? Ile zgonów? pięć zgonów dziennie. Nie tam. Ostatnio było dwadzieścia. To się wam pochwalę. No dobra, postawimy im klinikę, bo nie chcemy. Nie chcemy, żeby nam zdychały simy. I nie chcemy też niszczyć czyjegoś domku, dlatego tu macie. Tylko że jeżeli będziecie żarli za dużo kasy, to was wyłączę. To wam mówię. Nie żryj ta dużo kasy, bo was wyłączę. Wyłączę, wyłączę, wyłączę. Wyłączę, wyłączę. Dobra, ruda jest, a gdzie, a gdzie ropa? Gdzie ropa? Gdzie ropa? Uciekli nam z ropą, nie? Ładnie, nieładnie. No, Omega już jedzie do kogoś. Do szczęśliwego odbiorcy w cudzysłowie. He, he, he.
Nie wiem, jeżeli komuś przeszkadza, że jestem tak rozradowany, no to, no to bardzo, bardzo go przepraszam, ale w następnym odcinku pewno już tak nie będzie. Ja nie wiem, tak o zróbmy. Najpierw. Teraz ściągniemy to dalej. Kurczę. Będziemy mieli problemu teraz. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Kurczę usmażone i upieczone. Co my teraz zrobimy? Po co ci ludzie to... Aha. Dobra. Zrobimy tak, żeby się nie męczyli. No i patrzcie, nie będą się męczyli. Tutaj będą... E, palcem chciałem po ekranie pokazywać. Tutaj będą sobie po prostu jeździli, a nie będą musieli jechać tam na koniec i nie będą tracili paliwa. Chociaż to by nam się bardzo opłacało, jeżeli by tracili dużo paliwa. Dobra, te tekstury są zbagowane. A poczekajcie, może uda nam się. Zbyt duże nachylenie drogi. Okej. Nie, to skrzyżowanie mi się totalnie nie podoba. Takie dziwne ono było. Trzeba je poprawić. No. I jest dobrze. Nikt mi nie zarzuci, że źle drogę robię. No. No i co? Cieszmy się teraz. Tak. Kasy nie ma! Nie ma kasy! Kasa uciekła. Podatki idą w górę, więc... Jej, mamy więcej kasy. Więcej kasy. Więcej kasy. trzynaście procent. To i tak niedużo. czternaście. No, jest dobrze. Dobra, odcinek ma czternaście minut, także jest dobrze. Ale sam materiał ma czternaście. <clears throat> O, tu jest beczka wielka na ropę. A tu są pojemniki na rudę. Dobra, nawet ciekawe. Ciekawe rozwiązania. Omega So proponuje ciekawe rozwiązania, niemożliwe. No, widzicie? Wszystko nam się zaczyna ładnie tu układać. Jedno rumowisko, czemu rumowisko? Pożar budynku. No smutno mi, przykro mi bardzo, ale no... Nie mamy na to wpływu. Do widzenia. O, a ostatnio oglądałem odcinek taki jeden yy, fajnego serialu e, z tego się Świat według kiepskich, nie? Nie pamiętam, który to był, ale było, jak pan Ferdynand został biurokratą. Było epickie. Dobra. pięć tysięcy mamy. E, zwiększymy troszeczkę. No damy im. Zrobimy im tutaj gdzieś osiedle. E, zrobimy im gdzieś osiedle. Pararararam. Osiedle im zrobimy. O, teraz jest symetrycznie. Bu, prostopadle jest. Więc jest dobrze. Jak ja lubię, jak wszystko jest dobrze. Jak wszystko jest tak ładnie, dobrze, jak wszystko mi się podoba. I wtedy jest kozacko. A i możliwe, że za niedługo będzie nowe outro. A jak widzicie, jak obiecałem, grafika kanału miała być i jest. Niestety nie wymienię programu, w którym to zrobiłem, ze względu na to, że YouTube by mi zarzucał, że te, te prawa autorskie, wiecie, i wszystko. Słyszałem, że YouTube tak robi, więc nie, nie mam, nie mam ochoty tego sprawdzać na własnej skórze. Bo niestety, ale raz sprawdziłem, używając muzyki, do, y, która niestety była wpisana na listę, że ona jest na prawach autorskich. No i, i pod moim filmem były reklamy. Pod pierwszym odcinkiem, wiecie. Jest. Kop, coś tam, coś tam, e, coś tam. Nie będę wymieniał nazw. Dobra. Miasto jakoś zarabia. I wiedziałem, że z Omegą czy będzie. Kończy nam się Omega? No dobrze, wyprodukujemy te drony, ale ludzie, no ile można? Do tego, żeby drony wyprodukować, to trzeba to wyprodukować. A nasze zyski są na razie malutkie.
Nieładnie, nieładnie. Coś to się fajczy? Fajczy się? Nie, nie fajczy. Jej, nie fajczy się, nie fajczy się, nie fajczy się. Nie fajczy się, nie fajczy. Dobra. Chcą. Więc przydałby się park rozrywki. Czy moglibyśmy im dać park rozrywki? Zobacz. Atrakcje. Um, przykro mi, ale wasze parki rozrywki, no... Nie oszukujmy się, ale to trochę kosztuje. A to jest drogie, jak nie wiem. Może to? Nie wiem, co to miałoby być. Eee, gdzie ja bym to mógł postawić? Bo tak, tak mi się to podoba. Taki kłębek wełny. Największy na świecie. Tylko bez niszczenia cudzej własności. O tu. Jej, to jest park? To się zalicza do parku? Jak tak, to dobrze. O, widzę tutaj. Tutaj też fajnie można rozpoznać, czy y, coś jest już y, wcielone do y, jakby takiej przyszłości po y, drodze. Jak tutaj, tutaj o widzicie, taka droga jest zwykła, a tu taka, no taka już inna, prawda? Po tym można łatwo poznać, czyli mniej więcej ten sklep tutaj korzysta z Omega Co. Ten sklep tutaj korzystał, korzystał z Omega Co, bo jak widzicie był zamknięty. Matko, jak mi zimno. A tu widzimy, jak wygląda aleja. To jest aleja, nie pamiętam jaka. Ale tutaj jak widzicie jest Omega Co, tu jest ta zwykła aleja, a tu jest ta chyba lepsza aleja. Też fajnie wyglądają na tych yy, alejach przejścia dla pieszych. Jak zapałki, nie? Nie kojarzy wam się to z zapałkami? No, napiszcie w ogóle, co myślicie o tym dodatku, bo mi się on naprawdę podoba. Czekałem, no, chciałem go bardzo, bo no nie ukrywajmy, to są epickie rzeczy. Miałem załatwić akademię. No nie załatwiłem. Trudno. Co byśmy mogli tu zrobić?
Co to jest? Specjalizacja miasta. Tutaj czterysta płacimy, za administrację dwieście. Głównie te, głównie te obligacje nam jedzą pieniądze, co jest złe. Nie chcemy obligacji, nie chcemy obligacji. Chcemy, żeby nagle zniknęły. Jej. To byłoby epicko. <laughs> W idealnym momencie kupił ten. Poszły pieniądze na ten, <laughs> na olej. Kurczę. No, ładnie jest. Tutaj jeszcze dajmy. Jest kozacko. No tutaj widzicie te przejścia dla pieszych, no może fajne, ale takie trochę, trochę, trochę słabe. E, dlatego mniej więcej chcę tutaj też to zrobić jakieś ładne. Co? Skład pełny! Nie zróbcie kupy. Zamknięte, magazyn zapełniony. O nie! Nie będziemy mogli, nie będziemy mieli zaraz pieniędzy. No. Eksportuj. No co? No eksportuj, no eksportujcie się, eksportujcie. No przepraszam, ale albo mi się wydaje, albo ja tu przed chwilą widziałem, że się popracował. A może mi się to tylko wydawało. A czemu z niego się tak dymi? Czekajcie. No kurczę, tu manipulowanie tym jest trudno. Widzicie ten dym? Czemu to się tak dymi? No, pracujecie, to dobrze. Zaraz będziemy mieli pieniądze. No, węgiel pojechał. cztery tysiące żeśmy zarobili. I teraz będzie trzeba postawić mega wieżę. Tylko że mega wieże są drogie jak nie wiem i to jest strasne. Tak. A może mega wieżę Elite od razu so sobie od razu postawimy. Będziemy mówić ładnym polskim, a nie, a nie slangiem. Gdzie jest to pożar? No pokażcie mi go. Co? Kopalnia się... Matko, jak się przeraziłem, że to kopalnia się fajczy. A gdzie to jest? A tam. To jest dom.
A to, że jakąś tam firmą się interesuje, to, to mnie naprawdę interesuje. <clears throat> Za mało omegi. Wiedziałem! Wiedziałem, że jak to fabryka, to za mało omegi będą mieli. Co to jest? Aha, że taka przyczepa. Czy co to jest? Wiem, że to na pewno będzie z dodatku Miasta Przyszłości. To na pewno. Dobra. A idziemy i tu się musimy zająć parkiem jakimś. Mamy dziewięć patyczków do rozdysponowania. Hurra. Formalne może. Zobaczmy, czy są jakieś fajne formalne. Tylko że on piętnaście tysięcy kosztuje. Mm. Rudę żeście kupili. Nie. Wyłączamy rudy. Rudy musimy zrobić kopalnię. O tak. Bo teraz tak naprawdę nic nie możemy robić. Bo... Bo jak widzicie, no jest tak trochę słabo. Okej, odcinek ma dwadzieścia sześć minut półgodzinnych, raczej nie będę kręcił, bo... No na święta może będę kręcił dłuższe. Ale yy, no... Nie każdemu się chce na raz tyle o- oglądać. Um, to tak nad tym jeziorkiem, we fioletowym dymie, nie, bez fioletowego dymu się pożegnamy. E, także e, mam nadzieję, że skomentujecie mój film. Jeżeli mnie zasubskrybujecie, będę się naprawdę bardzo cieszył. E, jeżeli dacie łapkę w górę, no to też mi będzie bardzo miło. Rozumiecie, wy na pewno wiecie, jak y, zainspirować do tworzenia nowych filmów, bo myślę, że moi widzowie się na tym znają. Też zależy mi bardzo na tym, żeby było, żebyście oglądali to. Jak patrzę na te wyświetlenia, no to też jak widzę, że ich liczba wzrasta, to też się bardzo cieszę i mam ochotę nagrywać dla was. E, także dziękuję wam bardzo za oglądanie e, i Mam nadzieję, że polecicie mnie znajomym, że film, zas-, że film, e, skomentujecie i że a propos ciężar-, ciężarówki Omega Ko coś napiszecie, bo naprawdę mnie interesuje, co wy o niej myślicie. Także dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.